Wraz z nami oficer operacyjny zajmujący się sprawą zaginionego. Panie oficerze, czy są nowe informacje w sprawie Roberta Czajkowskiego?
Tak, nastąpił przełom w tej sprawie. Nasze biuro dotarło do materiałów wideo, które udostępnimy, upublicznimy. Materiały zostały przekazane wraz z dodatkowymi materiałami zdjęciowymi policji. Nasze biuro przekazało te wszystkie informacje oficerom, którzy zajmują się tą sprawą tutaj na miejscu. A myślimy, że jesteśmy blisko rozwiązania tej sprawy.
Kiedy zostaną upublicznione materiały?
Przekażemy waszej redakcji je w dniu dzisiejszym. Co jest istotne, na tych materiałach widzimy, że o godzinie 3:39 w okolicach dyskoteki, gdzie bawił się Robert, doszło do pobicia.
Czy wiadomo, z jakim skutkiem?
Na materiałach widzimy, że Robert został pobity przez osobę, którą ustaliliśmy. Jest to mieszkaniec Wyszkowa. Dane jego fotograficzne przekazaliśmy do identyfikacji policji. Na zdjęciu widzimy, że bójka przeradza się w dość brutalne pobicie. Następnie napastnik, jak i Robert, przemieszczają się w stronę rzeki.
Czyli napastnik był jeden.
Napastnik był jeden. Znikają <clears throat> poza widzeniem kamer na około 50 sekund, po czym napastnik wraca już sam, bez Roberta.
Czy podejrzany został już zatrzymany przez policję?
To jest pytanie do policji. Wszelkie dane związane z tą osobą zostały policji przekazane. Możemy również dodać, że napastnik jest najprawdopodobniej zawodnikiem sportowym.
Jakie będą dalsze kroki w śledztwie podejmowane?
Mamy nadzieję, że policja wykona czynności. Chodzi o przesłuchanie napastnika w sposób profesjonalny i będziemy wkrótce wiedzieli, w jaki sposób dokładnie doszło do dalszej części pobicia, z jakim skutkiem, jakie obrażenia odniósł Robert. Wiemy, że <clears throat> Obrażenia mogły być dotkliwe, bo napastnik po kilku minutach wraca się w to miejsce, gdzie zostawił Roberta, mając najprawdopodobniej świadomość, że pobił go w sposób bardzo dotkliwy.
Możemy spodziewać się jeszcze optymistycznego zakończenia tej sprawy?
Jedna z opcji mówi, że po tym pobiciu Robert mógł uciec przez park lub wzdłuż rzeki. Jest również taka hipoteza.
Dziękujemy bardzo za wszystkie informacje. Będziemy starać się Państwa informować na bieżąco.